Zapraszam do zabrania głosu panią Agnieszkę Hermę, naczelnik Wydziału Edukacji i Sportu Urzędu Miasta Bielsko-Biała, która przybliży znaczenie projektu w kontekście budowania kadr dla sektora nowoczesnych usług biznesowych na Śląsku.
Bym prosiła tylko o moją prezentację, która nie jest tak niezwykła jak mojego poprzednika tutaj. Przepraszam. Proszę Państwa, zostałam poproszona o to, żeby podzielić się refleksją na temat tego, jakie szanse i korzyści widzę w realizacji tego projektu przy współpracy ze szkołami podstawowymi, bo jak Państwo zapewne wiecie, myślę, że ta wymiana wiedzy i naszego doświadczenia pomiędzy uczelniami i szkołami ponadpodstawowymi jest niezwykle ważna. A projekt, o którym dzisiaj jest tutaj mowa i który będziemy z minuty na minutę coraz dokładniej poznawać, jest tak naprawdę odpowiedzią na potrzeby współczesnego rynku pracy. Rynku, który bardzo dynamicz, dynamicznie się zmienia, a zmiany te głównie są podyktowane obecnością nowoczesnych technologii. Oczywiście sztuczna inteligencja to jest ten obszar nowoczesnych technologii, który mocno wpływa na nasze życie, a tym samym również na rynek pracy, ale nie tylko o niej będzie mowa w kontekście tego projektu, jak już zostało wspomniane, to wszelkie nowoczesne technologie, które mogą wspierać przygotowanie młodego człowieka do startu na rynku pracy. A ten rynek pracy jest niezwykle wymagający, bo wiąże się również z tym, że struktura naszego społeczeństwa się nieco zmienia, zmienia się też podejście młodych ludzi do pracy, no i też oczekiwania nowoczesnych organizacji, których struktura i sposób funkcjonowania również się zmienia, do których to organiza- pracy w organizacji będziemy przygotowywać młodych ludzi, powoduje, że musimy przedefiniować sposób uczenia, przedefiniować w ogóle proces edukacyjny, tak żeby odpowiadać na potrzeby zarówno pracodawców, jak i absolwentów. Nie będę tutaj może czytać, bo myślę, że Państwo mogą sobie spojrzeć na schemat, jakie oczekiwania możemy zdiagnozować w toku badań, które już zostały opublikowane wśród pracodawców i absolwentów, co cenią sobie oni u absolwentów szkół wyższych. To, co jest ważne, a co stanowi jakby wspólny zbiór oczekiwań obu tych grup, to umiejętność pracy zespołowej, samodzielności i systematyczności. Ja przez dwadzieścia pięć lat pracowałam jako nauczyciel, najpierw w szkole podstawowej, gimnazjum, potem w szkole średniej, ucząc matematyki i obserwowałam, jak ta samodzielność niestety naszych uczniów powoli gdzieś odpływa. Teraz, kiedy mamy takie narzędzia nowoczesne, możemy tej systematyczności i samodzielności uczyć w nowy sposób, więc warto to robić, a przy okazji takiego projektu jest ku temu okazja. A po co to robić? Bo współczesny pracodawca będzie oczekiwał od swojego pracownika Umiejętności uczenia się przez krosowanie różnych umiejętności z różnych zakresów, pewnej mobilności, gotowości do przekwalifikowania się, umiejętności kreatywnego, innowacyjnego myślenia. To są wszystko oczekiwania współczesnego rynku pracy. Na to odpowiada ten projekt. Ja powiem tak, na razie jestem w stanie stwierdzić tylko to, co zostało mi przekazane na kilku spotkaniach. Jeszcze nie widziałam i trudno mi ocenić, bo pewnie to będzie można dopiero zrobić na podsumowanie projektu, jakie będą efekty, ale myślę, że na pewno jest to projekt, który wspiera kształtowanie kompetencji cztery K. O tym się teraz bardzo dużo mówi i myślę, że y, słyszeli Państwo o tym już nie raz. Ale to, co istotne, to ten projekt z jednej strony wspiera edukację formalną, ponieważ jak za chwilę usłyszycie Państwo, uczniowie przystępując do niego, będą mogli jeszcze lepiej przygotować się do egzaminu maturalnego, bo będą mieli bardzo rozbudowany kurs z zakresu matematyki oraz języka obcego. Języka polskiego rozumiem, że też. Tutaj szczegółów nie znam dzisiaj, też z zainteresowaniem będę tego słuchać, ale na pewno wspiera przygotowanie do matury na poziomie podstawowym. I to jest wielogodzinny kurs, który będzie wspierał ten kurs regularny realizowany w szkole. Wydaje mi się, że to bardzo ważne, bo nauczania z perspektywy mojego przedmiotu, czyli matematyki, nigdy dość. I uważam, że w tym projekcie jest na to szansa. Ale projekt też właśnie wspiera edukację pozaformalną, która jest teraz bardzo istotna. Mają szansę uzyskać nowe certyfikaty, nabyć nowe kwalifikacje, takie, które na rynku pracy będą absolutnie niezbędne, a które na przykład po ukończeniu studiów musieliby sobie osobno opłacić. Tutaj będą mogli uzyskać te kwalifikacje nieodpłatnie i przy okazji, kończąc kurs przygotowujący ich do matury, ukończyć również kursy dające im dodatkowe kwalifikacje. A to niezwykle ważne na tym obecnie wymagającym rynku pracy. Także zachęcam. Dziękuję.
Dziękuję, pani naczelnik.